Powstaje bardzo proste pytanie, dlaczego w czasach Eliasza niebo było zamknięte, to znaczy deszcz nie nawadniał ziemi w jakikolwiek sposób. Dlaczego była susza? Otóż kiedy zastosujemy pogłębione rozumienie tej treści, to trzeba powiedzieć tak, że bardzo często niebo pozostaje zamknięte, dlatego że nikt nie prosi o pożądany deszcz. Ale bardzo często jest tak, że ci, którzy proszą, uniemożliwiają, żeby deszcz łaski nawodnił glebę serc, dlatego że uważają, że to oni powinni Panu Bogu podyktować warunki. Otóż pragnienia ludzkiego serca, a więc równocześnie żądania wobec Pana Boga pewnych rzeczy są zupełnie jak oszalałe, są bardzo roszczeniowe i tak naprawdę nie służą zbawieniu człowieka. I dlatego Pan Bóg bardzo często pozostaje głuchy na pragnienia serca ludzkiego. Bardzo ważne jest, żeby współgrać z Panem Bogiem, który daje cały czas ocean łaski, ale współgrać również z pragnieniem Jego serca, z planem, który On dla nas przygotował. I nie jest to plan obłędny. To jest plan takiego solidnego, uporządkowanego życia, do którego Pan Bóg po prostu nas wzywa.